cztery H. Najbliższa jest w odległości około siedem i pół kilometra.
Czy to jest może ulica Wołowska?
Tak, to jest ulica Wołowska.
Okej, czyli dobrze jadę. E, w kwestiach...
Wysłać dane do nawigacji?
Nie, nie, w tej sytuacji nie będzie to potrzebne. Pan od strony technicznej może się orientuje, jeżeli chodzi o opony Run Flat?
Niestety nie. Wszystkie techniczne pytania proszę kierować na hotline również w menu Connected Drive.
Okej. Okej, super, dziękuję panu uprzejmie za pomoc.
Miłego wieczoru, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Przebiłem oponę, Run Flat, o dziwo czujniki nic nie pokazały.
Witamy w infolinii B M W. Informujemy, że infolinia B M W jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwudziestej.
A.
Zapraszamy również do kontaktu mailowego pod adresem info kropka b m w kropka.
Już tak jadę trzeci czy czwarty kilometr na przebitym Run Flacie i, yy, i samochód nic na ten temat nie wie, a kierownicę mam przekrzywioną o jakieś pięć stopni. A do wulkanizacji siedem kilometrów, mam nadzieję, że, yy, że nie będę musiał czekać i że nie okaże się, że cały ten Run Flat będzie do wymiany, bo przebi- uszkodzenie będzie tak, yy, tak duże. Koszt jednej opony około osiemset i na pewno nie będzie ona dostępna od ręki. Um, teoretycznie, z tego co pamiętam, na Runflacie można zrobić sto, sto kilometrów chyba z maksymalną prędkością osiemdziesiąt na godzinę czy coś takiego, ale nie, nie należy to do przyjemności ze względu na to, że, że auto bardzo wyraźnie ściąga. Jeszcze wam pokażę w statusie pojazdu, że czujniki dalej nie, nie widzą o tym, nie, nie wiedzą o tym, że, że coś jest nie tak. Check control. Mało płynu do spryskiwacza. Super. Ta informacja mnie uratowała mi życie. Kolejne kilometry i samochód dalej nie wie o tym, że jedzie na przebitej oponie. Hej, B M W, B M W, B M W. No powiem wam, że jedzie się rewelacyjnie bez powietrza na Runflacie. O, jest teraz. Stań ostrożnie, sprawdź wszystkie opony. Opony Run Flat, symbol R S C, pozwalają na kontynuację jazdy z maksymalną prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ważna informacja, patrz instrukcja obsługi. Wskazówka przyczyną komunikatu może być korekta. Korekta czego? Moment. Korekta ciśnienia w oponach lub wymiana opon bez wykonania resetu. No. E, auto przede wszystkim ściąga. E, czuć wyraźnie, że nie ma powietrza. I e, przed chwilą odwoziłem Przyjaciela do domu. Jak podjechaliśmy do niego, to on mi użyczył jeszcze taki kompresor, taki pod zapalniczkę, co się podłącza chińskiej produkcji. Niestety nie dało rady, to on nawet nie był w stanie zmierzyć, jakie, jakie, jakie jest ciśnienie i nie napompował tego, tego koła w ogóle. Myślałem, że jak je podpompuję, no to będzie większa szansa na to, że oponę uda się uratować. Yy, ale niestety w przypadku Run Flata jest yy, tak, że, yy, że często on jest jednorazowy w sytuacji, kiedy yy, po prostu będzie się jechać większy dystans bez yy, powietrza w sposób dosyć mało ostrożny. Znaczy tutaj generalnie są zdania podzielone. Jedni mówią, że powinno się je wymienić na nowe bez względu na, na, na sytuację, a inni wulkanizatorzy mówią, że, że jeszcze taka opona się nadaje. A jednakże jest to teoretyzowanie, trzeba po prostu na żywo zobaczyć, jak ta opona wygląda, w jakim jest stanie, po tym jak się ją rozwulkanizuje. Szkoda, że nie mam akurat w bagażniku opon zimowych, to przy okazji... O Jezu. To przy okazji bym dokonał wymiany kół, ale no wiecie jak to jest. Złośliwość rzeczy martwych. Miałem jutro jechać w ogóle wymienić klocki po, po czterdziestu siedmiu tysiącach kilometrów, ponieważ według komputera już się kończą. No i zobaczymy, zobaczymy jak będzie. No w każdym razie przebicie opony to mogą być koszty i mam nadzieję, że tak w tym przypadku nie będzie, bo jeszcze boję się jednej rzeczy, że serwis wulkanizacyjny odeśle mnie z kwitkiem. Może to zrobić, ponieważ stwierdzi, że generalnie nie jest w stanie zająć się, zdjąć runflata. Są takie serwisy, które generalnie nie obsługują opon typu Run-flat. A jeżeli obsługują, jest to, wiąże się to zawsze z większymi kosztami e, niż w przypadku zwykłej opony. Dotyczy to zarówno wymiany koła, e, jak i łatania. E, Mniej więcej pół roku temu miałem problem z tylnym prawym kołem. E, Myślałem, że czujniki w ogóle się e, uszkodziły. Okazało się, że tam był minimalny spadek, dwie dziesiąte atmosfery na, na jednym kole i e, on to wykrył po jakimś tam dystansie. A tutaj potrzebował większą chwilę na to, żeby zorientować się, że w ogóle jedno koło praktycznie nie ma powietrza. Hamujemy bardzo delikatnie, przyspieszamy bardzo delikatnie, pokonujemy zakręty bardzo delikatnie. Eee, właśnie, żeby nie, nie, nie uszkodzić tej opony do końca, bo jest jeszcze szansa, żeby ją uratować. Eee, a stawka jest dość wysoka, e, ponieważ, słuchajcie, jedna taka opona potrafi kosztować, e, nie wiem czy wam mówiłem, osiem stów. Ale nie można wymienić jednej opony, tylko trzeba wymienić całą oś. W związku z czym Może się okazać, tak, że, że trzeba wyskakiwać Jezus, z dwóch tysi ze względu właśnie na przebite opony. I to jest właśnie ogromna wada kół, opon typu Run Flat, ponieważ okej, mamy ten komfort, że możemy na przebitej oponie dojechać do serwisu, nie musimy wzywać pomocy, jednakże no, ma to swoją cenę. Często może się okazać, że laweta wyjdzie taniej. Ja nie zamówiłem lawety z tego względu, że assistance najprawdopodobniej by odmówiło mi pomocy, ponieważ posiadam oponę Run Flat. I tak w tym sposobem właśnie koło się zamyka. Też nie mam stuprocentowej pewności, ale spodziewam się, że tak by było. Teraz przeja- przejechałem dystans na tym przebitym kole w okolicach powiedzmy siedmiu kilometrów łącznie, więc mam nadzieję, że nie będzie tragedii. Ale samochód w ogóle czuje, że, że siedzi na jedną stronę i kierownica też jest krzywa podczas jazdy, więc no to dało jasno do zrozumienia, że coś jest nie tak. Zapomniałem nakręcić wam, yy, jak wygląda przebite koło. Znaczy każdy wie, jak wygląda przebite koło, ale samochód ewidentnie, kurczę, jechał bokiem. Yy, panowie z tego serwisu Wulkanizacja dwa cztery, yy, w Warszawie na szczęście jest taka wulkanizacja i to chyba tylko jedna, yy, powiedzieli, że, że dadzą radę, że jeżeli przejechałem tylko siedem kilometrów i uszkodzenie jest w bieżniku, a nie w boku opony, to raczej dadzą radę. W Runflacie wyklucza się naprawę stopki opony. A teraz idę na mały spacer tutaj na pobliski Orlen, ponieważ panowie nie przyjmują płatności kartą, więc muszę wybrać tak dla bezpieczeństwa chyba stówkę. Powiedzieli, że pięć dych plus minus dwie dychy w zależności co zobaczą po, po zdjęciu koła. No i cholera, szkoda, że nie mam tych kół zimowych, bo bym już to miał z głowy. A tak w ogóle, słuchajcie, to już jest prawie północ. Takie mam szczęście. Jest gleba. Ale opona nie jest uszkodzona. No tak więc musicie mi uwierzyć, jeszcze czekam w kolejce, bo ludzie opony na zimowe wymieniają. O północy. Nie, po dwudziestej trzeciej. Yy, musicie mi wierzyć na słowo, że naprawdę czuć yy, to, że yy, Run Flat jest yy, przebity. Yy, wbrew temu, co, co niektórzy mówią, że yy, można jeździć na, na przebitym yy, kole i nawet się nie zorientować. Nie, to jest bardzo, bardzo wyraźnie odczuwalne zarówno na kierownicy, inaczej pracuje wspomaganie, inaczej samochód hamuje, bo ściąga, e, nie jest w stanie utrzymać się prosto, jest przekrzywiona kierownica. Jest to problem. A tak to wygląda od środka. A propos właśnie klocków. E, Komputer pokazuje, że jest ich na tysiąc pięćset mniej więcej.
I faktycznie są cienkie już. No, ale zrobiły prawie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Naprawione, ale kilka dyszek nie moje. Info o pojeździe. Eee, I teraz no, to jest bardzo ważna rzecz, o której czasami się zapomina, że należy wskazania czujników przeresetować eee, nie tylko wtedy, kiedy dojdzie do przebicia, ale również wtedy, kiedy e, dopompujemy koła, e, albo wymienimy opony, albo wymienimy e, całe koła, na przykład podczas zmiany na felgi zimowe. Okej. Wszystko już się naprawiło i samochód wreszcie się prowadzi, a nie y, toczy ściągając w jedną stronę. No, całe szczęście, że y, to kilka dyszek, a nie kilkanaście stówek. Y, I y, coraz bardziej zaczynam się przekonywać do runflata, tak? W tej, jeżeli w tej sytuacji doszłoby do przebicia w zwykłej oponie, no to oczywiście zmiana koła na zapasowe, na dojazdówkę, no to jest y, trochę manualnej roboty, a do niej trzeba mieć manualne zdolności, których ja nie mam. To po pierwsze, albo yy, ewentualnie zestaw naprawczy, który też wymaga nieco atencji i umiejętności. No i co ważne, zestaw naprawczy nie jest w stanie usunąć każdego uszkodzenia opony. O tym musicie pamiętać. Oraz mm, kwestia jest jeszcze taka, że serwisy wulkanizacyjne dodatkowo kasują tych, którzy użyli zestaw naprawczy, ponieważ czyszczenie wnętrza opony jest masakrycznym zajęciem i mega czasochłonnym. Mówię nieskładnie, bo jest już po północy, kręcę telefonem i to chyba będzie e, tyle na dzisiaj. Puenta jest taka, że to był jakiś mały gwóźdź, który najprawdopodobniej siedział w oponie przez dłuższy czas, jednakże e, wyleciał, dlatego też wyleciało całe powietrze <laughs> z tego koła. Więc mam pewne podejrzenie co do, co do miejsca, w którym to mogło się stać, bowiem przy moim biurze trwa remont elewacji i to już jest nie pierwsza śruba, którą wyciągam ze swojego koła. E, czy tam gwóźdź od czasu, kiedy, kiedy zaczęto tam kombinować. Więc podejrzewam, że to gdzieś właśnie w okolicach mojego, mojego parkingu musiało się stać. No nieważne, w każdym razie godzina i trzydzieści minut nie moje, ale y, szczęśliwie zakończone, opona została naprawiona. A, Jezu, zapomniałem, cały czas o tym zapominam, że Oczywiście liczę na wasze subskrypcje tego e, blogo, vloga motoryzacyjnego. Ostatnio nieregularnego, ale obiecuję się wkrótce poprawić. I odpowiadając też na pytania różnorakie, chciałbym was uspokoić, że tak, będą jeszcze filmy z trasy. Dziękuję ślicznie za uwagę i do usłyszenia. Cześć!